Cześć, jak to mam w zwyczaju, zwiastun krótki przed wrzutą z remontu Pajero. Chwilkę czasu już u nas to auto stoi, aczkolwiek, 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 przez K. Rama jest tutaj już obrobiona, gotowa pod kolor, jak to mówią, zażyczony przez klienta. A chyba przez to, że jeździ na K T M-ie, to barwa pomarańczowa mu go kręci. Docelowo cały remont polegał na tym, że rozebraliśmy auto na części pierwsze, rozgołociliśmy ramę, rama była piaskowana, później był ocynk ogniowy, później reszta impregnacji, buda i karoseria spawana. Prace trwają, dlatego jest to zwiastun, ale też taki zapowiadający generalkę z ocynkiem ogniowym w Pajero dwójce. Nie będzie to taka dokumentacja może stricte jak we wszystkich naszych filmach od A do Z z nagrywaniem filmów. Więcej będzie tutaj przedstawiania zdjęć i opisywania, omawiania z mojej strony, ale na pewno też bardzo ciekawe informacje się dowiecie na ten temat i zobaczycie, jak to wygląda z perspektywy rozbiórki na części pierwsze, z, od ocynkowania, od problemów z zabezpieczaniem gwintów przed ocynkiem ogniowym, od tym, jak sobie z nimi poradzić, co zrobić. Także zapraszam Was wszystkich, jeśli będziecie chętni, śledźcie nasz fanpage, nasz fanpage, fanpage na Facebooku też, ale nasz kanał. E, tam będziemy wrzucać takie informacje, mm, cały film, cała recenzja też będzie wrzucona, ale pozostawię, że tak powiem, tylko krótki zwiastunik, jak już ramy mamy gotową, bo przecież reszta podzespołów też już jest gotowa i będziemy przystępować do składania. Do zobaczenia w części pierwszej z filmu o Pajero dwa. Cześć! Taka ciekawostka. Pokażę Wam, jak działają nasze dysze, generalnie do profili zamkniętych, których używamy. Tak, żeby dobitnie Wam pokazać, jak jest impregnowany rzeczywiście ten profil zamknięty. I dzięki narzędziom, które się stosuje, jak to mówią, dedykowanych do tych prac, można osiągnąć naprawdę fajny efekt. Ale taką krótką prezentacją pokażę Wam, jak rozpyla na przykład prosta dysza, gdzie uzupełniamy profile w ramie po całej długości, jak ten środek się rozprowadza. To taka krótka prezentacja.
To jest tylko jedna z ośmiu dysz, które stosujemy w zależności od profilu, do którego mamy, że tak powiem, dostęp. I uwierzcie mi, jak przelejemy cztery litry profila w taką ramę, to rzeczywiście to robi robotę. A tak, żeby Wam zobrazować na przykład ramę, którą, którą właśnie skończyłem obrabiać, czyli nasza rama od Pajero, to na szybciutko Wam pokażę. Tylko pewnie będę musiał się wyłączyć, albo jak nie, to weźmiemy może latarkę, bo nie mam włączonego flesza. Ale generalnie, generalnie rama od środka zalana jest po całości woskami. Czyli każdy zakamarek, każda ścianka, wszystkie cztery ścianki oblane naprawdę z każdej strony bardzo dokładnie. Spróbujemy Wam to zobrazować jeszcze z innej perspektywy. Może zobaczmy to na przykładzie, na przykład tutaj. Albo o. Jak ta rama jest ładnie i to w środku ulana. Tu słabo widać. Zobaczymy może tu. O, tu widać ewidentnie, ile tego wosku tam mamy. Także taką krótką wrzutkę Wam zostawię. A pomarańczowa rama do Pajero już jest gotowa. To jest polimerek. Polimerek, fajna charakterystyka środka. Jak polakierowany w dotyku. Także świetnie, jeśli chodzi, świetne ma parametry, jeśli chodzi o eksploatację późniejszą. Ten brud, ten syf się tutaj nigdzie nie ma, nie ma zamiaru tutaj się łapać, brudzić, a każde mycie naprawdę jest przyjemne, bo rzeczywiście widać efekt mycia, bo nic nie zostaje. No my działamy dalej. Na pewno relacje z tego auta też wrzucimy, pewnie jakiś film i fotki, a na razie zostawimy to tylko takim krótkim ujęciem pokazującym, w jakim stopniu można doprowadzić naprawdę starszy samochód na ramie do, no, do względnie perfekto stanu. A dlaczego względnie perfekto stanu? To równie dobrze można by było rozciąć tą ramę w poprzek, wzdłuż, wypiaskować, wyimpregnować wewnątrz, wyspawać ją z powrotem i wtedy by było zakurwiście. Za przeproszeniem oczywiście, yy, przepraszam za słownictwo. Ale jeszcze coś na temat yy, na temat tego polimeru, bo tam też może charakterystykę tych czarnych środków już znacie, a ten polimer, on nie jest właśnie środkiem, który jest rzeczywiście takim typu Cobra, typu Raptor, czyli uretanem na bazie żywicy. Ten środek tak samo również zachowuje fajną, fajną charakterystykę, jeśli chodzi o tą elastyczny, elastyczną powłokę wewnętrzną, czyli o, po wciśnięciu paznokcia ten śladzik jeszcze zostaje tutaj nam. Czyli on też fajnie odbiera te uszkodzenia mechaniczne. To nie jest stricte pełnożywicowy, uretanowy środek, który jest twardy jak skała i po uderzeniu kamienia odpryskuje jak farba proszkowa. Także tym chciałem w sumie zakończyć.
A przed nami już gotowe obróbki materiału z fajnych, ciekawych aut, które zapowiadałem już wcześniej. To na fanpage'u też wrzucimy, na kanale na YouTubie też zapraszam Was do przeglądania, też będzie to udostępnione. Także myślę, że na weekendzie dostanie dodane. Obróbka filmu z nowej Toyotki Yaris G R, wersja limitowana cztery na cztery, dwieście sześćdziesiąt koni. E, troszkę taki przy okazji teścik, porównałem, po, pokażę Wam nowe materiały, które, na które klient się zdecydował i też tam będziemy je omawiać razem z Wami i zapraszać Was do dyskusji. Także miejcie nas na uwadze, za niedługo wrzutka z ciekawostkami.